Trzy player piki. Dwa razy osiemdziesiąt siedem, jeden razy osiem pięć. Dwie paczki za sto dwadzieścia pięć tysięcy, paczka za pięćdziesiąt koła. Trzy paczki mieszanej kampanii. Trafmy toty. <laughs> Tak jest! To są nagrody! Za najlepszą rangę w tej grze. Tak to wygląda. <laughs> Dobra, ale wiecie co, musimy się rozgrzać. Oblak! Nie tak źle, osiemdziesiąt osiem walkout będzie na George'a Besta. I teraz historia pisze się na waszych oczach. Tutaj gdzieś jesteście, odbijacie się w moich oczach. Znaczy to moje okulary. Kylian Mbappe niewymienny za dziewiętnaście do jeden. No dobra, Palaces osiemdziesiąt siedem. Też może być. Inform. Powolutku, słuchajcie, powolutku. Czajcie, że w kwalifikacjach do FUT Champions miałem sześć do trzech? <laughs> To ta gra jest posrana. Ale teraz! Na pewno! Chciałbym powiedzieć, że ta męka zostanie wynagrodzona. Ja się nigdy lepiej nie bawiłem. Nigdy się lepiej nie bawiłem, nigdy nie czułem mniejszej spiny. To jest inf... To nie jest inform, to będzie Laporte? Nie, dobra, dobra. To jest Irene Paredes, dawno jej nie widziałem, wymienna, warta około dwadzieścia tysięcy. Uważam, że dobra nagroda, dobra nagroda za taki bilans. W tym momencie ja wam pokazuję, czemu normalnie tego nie wbijam. I mamy informa, jeszcze Alvaro Morata. Jest dobrze, słuchajcie, jest dobrze. Ja pierdzielę. Nadrobię subiki po tych cudownych nagrodach teraz. Leci toty! Jest ikona! Mamy ikonę! Boże! To poczekajcie! Kto to będzie? To jest, to jest Maldini? Ma... Nesta. sto tysięcy. sto tysięcy, droższy od... Ale dlaczego on ma ten sam styl gry co Maldini, no?
Ikona za pierwszą rangę. Trochę gorzej niż u Adriana, ale jeszcze Kalidou Koulibaly, podobno właśnie te karty Libertadores teraz są dużo warte, tak jest, dwa tysiące. <laughs> Kurczę, myślałem, że ikona Toty wleci. Aj, nie żebym był chciwy, ja nigdy nie jestem chciwy. Pięknie by to wyglądało. Dobra. Mamy jeszcze fajne gwarancje, spokojnie, to jeszcze nie koniec emocji, bo mamy paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Inform, znów Włochy i tym razem będzie to Gianluigi Donnarumma. Bardzo wysoko oceniona karta. Narzekać nie mogę. Uff, ale fajnie to tło wygląda teraz tak. Nie uduszę się raczej, chyba. Gianluigi i Sauerbrunn. Reszta na Quixel. Damian, gdzie to ty? Spokojnie. Spokojnie, zaraz będzie. Nie to. Trafmy czerwoną Hansen. Niemcy S P D. Andrich. Okej. osiemdziesiąt pięć. Skąd mam cztery miliony? Wydałem kilka tysięcy na tę grę wczoraj. Stąd. Druga paczka. Okej, to może być to. Hiszpania, P S. E, Atenea, jeśli dobrze pamiętam. Również osiemdziesiąt pięć oceny. Jeny, jak ja współczuję prosom. Przecież to jest takie gówno. Jakie piękne gratulacje były na czacie. Dziękuję ci, Chwawedzik. I teraz, jeszcze raz. Do trzech razy sztuka. Francja. Katoto, panie i panowie. Spokojnie, to nie może być Kylian. Katoto warta sto tysięcy, dziewięćdziesiąt dwa oceny ogólnej. Bardzo dobry traf, to jest solidny foder, przyda się na jakąś, jakąś kartę. Jest okej. Jeden z lepszych trafów tak naprawdę tutaj. Wiem, Juni, ja wiem. Ale jednak. Mamy jeszcze tutaj dwa razy osiemdziesiąt siedem, mamy pięć razy osiemdziesiąt pięć i teraz na drop. Nawet nie Alisson. Jest Edersona razem z nim. No mam bramkarzy do końca gry. Dziękuję wam, drodzy widzowie. Dziękuję. Dziękuję, dziękuję wam. Dziękuję. W sklepie Ergol, jeśli chcecie zrobić jakieś piłkarskie zakupy, czy cokolwiek, możecie użyć kodu P L K D, da wam on siedem procent zniżki. W Fortnite X P L K D X. Ederson. No, same walkouty, bardzo dobra paczka. I teraz.
Sneaky reklama, po prostu jestem dobrym ambasadorem, no. Dwa razy osiemdziesiąt siedem, wymienne. Oczywiście zaraz sobie otworzymy coś jeszcze za points, bo myślę, że czeka na mnie jakiś bonus. Dwa toty w jednej paczce. Czekam na muzykę. Nie było na co czekać, niestety. Manuel Neuer, ale chociaż nie jest to Kobel. Znaczy może Kobel przyjdzie z nim, choć chyba Kobel zawsze jest pierwszy. Bruno.